Już mamy rozwiązanie tej sytuacji, co o tym sądzisz wszystkim?
Dobrze się stało generalnie. Miałem przed chwilą jeszcze inne zdanie, ale dobrze się stało.
Będziesz chciał doprowadzić do tej walki w przyszłości, jak już pan Jacek wyzdrowieje?
Nie, nie będę chciał doprowadzić do żadnej walki z żadnym z Murańskich i będę apelował, żeby nikt do nich nie doprowadzał.
Jeżeli teraz w ostatnim czasie poświęciłeś trochę czasu na treningi, czy jednak sprawdzisz swoje umiejętności w ringu?
Pewnie tak.
Będę męczył go, on musi się sprawdzić. Ma zajebisty potencjał, kurwa, i musi pokazać, że wiesz.
Ja się nie uwolnię od tego gadania.
Szalony reporterze Tomaszu, powiedz mi jeszcze takie coś, czy chciałbyś, żeby to było na podłożu sportowym, czy może jakiś konflikt chciałbyś rozwiązać?
Nie, ja nie lubię konfliktów, ten konflikt też mnie męczył. Ja mówię, że z tymi dzieciakami się urodziło to, to, e, to jakby dlatego też do tej klatki postanowiłem wejść, ale mnie na przykład obecność Jacka już, już on się zachował, trzeba mu przyznać i oddać honor, że zachował się dzisiaj jako twardy facet, więc i prosił o te pieniążki dla te dzieci, dzieci dostaną, więc też nie chcę już go jakoś tam strasznie disować. Aczkolwiek nie, po tym wszystkim, co się stało, obecność mnie w tej klatce męczyła, więc ja nie chcę walczyć konfliktowo, ja mogę walczyć sportowo. Chciałem się z kimś, mo można zrobić fajne show na konferencjach, nie kłócąc się strasznie, co pokazaliśmy też z Arkiem.
E, powiedz mi, jak oceniasz występ pana Jacka, jego dzisiejszą dyspozycję?
Eee, no nie, no nie, no, Boże kochany, no on ma twardy łeb, yy, ma dużą jakby odporność yy, ciosy, ale on nic nie umie, no on nic nie umie, po prostu nic nie umie, nic nie pokazał. No było to co wtedy. Nie? Najszybsza w fejmie, podobał ci się. Parter, nie? Parter dobry. I pierwsze piętro też. Dzięki, dzięki, Sylwek, naprawdę. Twoja opinia jest dla mnie ważna.
Tomasz, dziękuję bardzo za te podsumowanie i czekam na ten występ w klatce.
No, pewnie będzie. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.